Dzisiaj widziałam twoją byłą żonę w luksusowym samochodzie, powiedziała kochanka. Musiałaś się pomylić, zaśmiał się mąż. Zostawiłem ją w nędzy, miała tylko malutką kawalerkę. Jednak gdy dotarł do rezydencji, zamarł w szoku. Zasubskrybuj kanał, aby śledzić poruszające historie jak ta i nie zapomnij polubić filmu, aby oglądać więcej. Marlena przechadzała się eleganckimi korytarzami luksusowego centrum handlowego, gdzie każda witryna emanowała bogactwem i ekskluzywnością. Po jej lewej stronie szła Lidia, swobodnie rozglądając się po sklepach, w których złoto i diamenty lśniły pod starannie ustawionymi światłami. Ich kroki odbijały się cicho od wypolerowanej posadzki, a wokół nich przewijali się ludzie, dla których ceny nie miały znaczenia. Najważniejszy był prestiż. Marlena miała dziś tylko jeden cel – znaleźć idealną kreację na wieczorną uroczystość zaręczynową, na którą została zaproszona wraz z mężem Romualdem. To nie było zwykłe wydarzenie. To było jedno z tych przyjęć, gdzie każdy szczegół miał znaczenie, gdzie spojrzenia pełne oceny wędrowały po sylwetkach kobiet, analizując suknie, buty i dodatki. W jej świecie nie wystarczyło być, trzeba było błyszczeć. Spójrz na ten zegarek, powiedziała nagle Lidia, wskazując palcem na jedną z witryn. Jej ton był pełen podziwu, ale i lekkiego niedowierzania. Marlena odwróciła głowę i spojrzała na przedmiot, który tak zachwycił jej przyjaciółkę. Rzucał się w oczy. Zegarek, który mógłby być uznany za dzieło sztuki. Koperta wysadzana diamentami, precyzyjny mechanizm, skórzany pasek najwyższej jakości, czysta perfekcja. Wiesz, ile on kosztuje? Lidia uniosła brew. Pewnie więcej niż mieszkanie w centrum. Marlena uśmiechnęła się lekko, ale nie zatrzymała się dłużej przy witrynie. Lubiła luksus, ale dziś nie to zaprzątało jej myśli. Potrzebowała sukienki. Sukienki, która nie pozwoliłaby oderwać od niej wzroku. Gdy minęły kolejne butiki, Marlena nagle zatrzymała się gwałtownie. Jej ciało zesztywniało, a wzrok skupił się na czymś po drugiej stronie przeszklonej fasady budynku. Lidia, powiedziała cicho, ale w jej głosie była wyczuwalna napięta nuta. Co się stało? Widzisz tę kobietę? Lidia podążyła za jej spojrzeniem. Na ulicy, tuż obok krawężnika, stał luksusowy czarny samochód z przyciemnianymi szybami. Kierowca w eleganckim garniturze wysiadł i otworzył tylne drzwi. Z butiku wyszła kobieta. Jej ruchy były płynne i pewne siebie. Miała na sobie idealnie skrojony płaszcz, pod którym kryła się zapewne równie kosztowna kreacja.
Długie blond włosy upięte w nienaganny kok, subtelna biżuteria, buty na wysokim obcasie, które wydawały się stworzone na zamówienie. Kobieta nie rozejrzała się nerwowo, nie szukała taksówki. Po prostu wsiadła do czekającego na nią samochodu, jakby od zawsze była przyzwyczajona do takiego traktowania. Marlena, kto to jest? Marlena czuła, jak napina się jej szczęka. Nie odrywała wzroku od kobiety, która właśnie znikała za drzwiami pojazdu. Nie może być! Wyszeptała bardziej do siebie niż do Lidii. Kogo masz na myśli? Marlena przełknęła ślinę, czując, jak coś w jej wnętrzu zacieśnia się nieprzyjemnie. To Aleksandra. Lidia zmarszczyła brwi. Aleksandra? Ta Aleksandra? Tak, odpowiedziała Marlena powoli, jakby sama nie mogła w to uwierzyć. Była Romualda. Lidia spojrzała ponownie na samochód, który właśnie odjeżdżał spod butiku. Marlena, to niemożliwe. Ależ tak, to ona! Głos Marleny stał się ostrzejszy. Poznałabym ją wszędzie. Przecież ona... Lidia zawahała się. Ona nie ma takich pieniędzy. Marlena poczuła, jak serce bije jej szybciej. To było niemożliwe. Aleksandra, ta sama kobieta, o której Romuald mówił kiedyś z pobłażliwym uśmiechem. Jako o osobie przeciętnej, nijakiej, bez ambicji i większych perspektyw. Tamta Aleksandra była pielęgniarką, ledwo wiążącą koniec z końcem. A teraz? Teraz wyglądała jak ktoś, kto mógłby być żoną milionera. Może się pomyliłaś, próbowała przekonać ją Lidia. Marlena pokręciła głową. Nie, to ona. Ale skąd miałaby na to wszystko pieniądze? Właśnie, szepnęła Marlena, czując, jak narasta w niej niepokój. Skąd? To pytanie nie dawało jej spokoju. Lidia spojrzała na nią badawczo. Powinnaś zapytać Romualda. Marlena prychnęła. On nie znosi rozmów o niej, a ja nienawidzę tego tematu tak samo jak on. Ale jeśli to naprawdę Aleksandra, jeśli ona nagle stała się kimś zupełnie innym... Marlena nie odpowiedziała. Czuła, że w jej myślach zaczyna formować się coś na kształt hipotezy, ale nie miała jeszcze odwagi jej wypowiedzieć. Zadrżała wewnętrznie. Czy Romuald coś przed nią ukrywał? Taksówka podjechała pod krawężnik. Marlena wsiadła do środka wraz z Lidią, ale przez całą drogę wpatrywała się w szybę, czując, że ta chwila zmieniła wszystko. Bo jeśli Aleksandra naprawdę wróciła, i to w zupełnie nowej roli, to oznaczało, że przeszłość, którą Romuald tak bardzo chciał zostawić za sobą, właśnie zaczęła go doganiać.
Romuald siedział w swoim przestronnym gabinecie, rozparty na skórzanym fotelu, który kosztował więcej niż niejeden samochód stojący na parkingu przed jego salonem. Biurko przed nim lśniło czystością. Porządek był dla niego oznaką kontroli, a on lubił mieć kontrolę nad wszystkim. Na blacie leżała teczka wypełniona raportami ze sprzedaży najnowszych modeli aut luksusowych. Analizował liczby, przeglądał statystyki, planował. Interes kwitł, ale Romuald chciał więcej. Myślał o poszerzeniu działalności, może nawet o sprowadzaniu unikalnych egzemplarzy na specjalne zamówienie. Zysk mógłby być astronomiczny, a on doskonale wiedział, jak przekonać klientów, że potrzebują właśnie tego jedynego modelu, którego nikt inny nie ma. Ostatnio coraz częściej rozważał też inwestowanie w kryptowaluty. Szybki obrót, wysokie ryzyko, ale i szansa na podwojenie kapitału. Zanurzony w myślach, niemal nie zauważył, że jego telefon zaczął wibrować na blacie biurka. Spojrzał na ekran. Marlena. Westchnął ciężko, po czym odebrał. Marlena, jestem zajęty. Musimy porozmawiać, gdy wrócisz do domu. Jej głos brzmiał stanowczo, bez miejsca na sprzeciw. Chodzi o twoją byłą. Romuald przymknął oczy, a jego palce mimowolnie zacisnęły się na krawędzi biurka. Aleksandra, to imię nie powinno już nic dla niego znaczyć. Pozbył się jej ze swojego życia, wymazał, a jednak ona wciąż wracała. Marlena, nie mamy o czym rozmawiać, rzucił chłodno. Wrócisz o której? Nie wiem, późno. W takim razie będę czekać. Rozłączyła się, nie dając mu szansy na dalszą wymówkę. Romuald odłożył telefon i przez chwilę wpatrywał się w ekran monitora. Ale liczby, które jeszcze przed momentem wydawały mu się najważniejsze, nagle straciły znaczenie. Aleksandra. Nienawidził, gdy ktoś ją wspominał. Kiedyś wydawało mu się, że ich związek miał solidne fundamenty. Oboje młodzi, ambitni, wspólnie dążyli do stabilizacji. Aleksandra pracowała jako pielęgniarka. Długie godziny na oddziale pozwalały im płacić rachunki, kiedy on jeszcze szukał swojego miejsca w biznesie. Była cierpliwa, kochała go, wspierała. Ale później wszystko się zmieniło. Pamiętał ten dzień, kiedy wrócił do domu, a ona stała przy oknie, bawiąc się końcem swetra. Miała na twarzy ten specyficzny uśmiech, mieszankę radości i niepewności. Romuald, zaczęła cicho.
Jestem w ciąży. Wtedy jeszcze nie wiedział, że te słowa staną się początkiem końca. Ciężar tej informacji spadł na niego jak kamień. Nie był gotowy. Wtedy dopiero zaczynał zarabiać więcej, dopiero co zaczynał czuć, że ma przed sobą świat pełen możliwości. Dziecko? To była odpowiedzialność, obowiązki, ograniczenia. Aleksandra nie oczekiwała od niego wielkich deklaracji. Była gotowa podjąć to wyzwanie sama, ale los miał inne plany. Kilka tygodni później ciąża zakończyła się tragicznie. Romuald pamiętał ten wieczór, kiedy wrócił do domu po spotkaniu z klientem i zastał Aleksandrę skuloną na sofie, z oczami pustymi jak studnia. Nie płakała, nie mówiła nic. Po prostu siedziała w ciszy. A on? On poczuł ulgę. To właśnie wtedy coś w nim się zmieniło. Aleksandra, zamiast być tą samą silną kobietą, stała się cieniem samej siebie. Nie mogła się pozbierać. Romuald natomiast ruszył dalej. Z każdym kolejnym miesiącem jego kariera rosła. Pieniądze zaczęły płynąć szerokim strumieniem. Kupił drogi zegarek, pierwszy porządny garnitur, potem kolejny. W końcu stał się kimś. A Aleksandra? Ona tkwiła w miejscu. Coraz częściej spóźniał się do domu, coraz mniej obchodziło go, czy ona na niego czeka. A potem pojawiła się Marlena, piękna, pewna siebie, nosząca sukienki od projektantów i buty, których Aleksandra nigdy nie mogłaby sobie pozwolić kupić. Zakochał się. Może. A może po prostu uznał, że zasługuje na coś lepszego. Rozwód był brzydki. Aleksandra nie chciała odpuścić. Walczyła o mieszkanie, ale on był sprytniejszy. Zatrudnił najlepszego prawnika, wykorzystał każdą możliwą lukę, aż w końcu wygrał. Została z niczym. A teraz? Teraz Marlena twierdzi, że widziała Aleksandrę w luksusowym samochodzie? Romuald potrząsnął głową i wrócił do pracy, ale jego myśli już nie były na liczbach. W domu Marlena czekała na niego w salonie. Pomieszczenie było urządzone z nienagannym smakiem. Designerskie meble, nowoczesne obrazy, świece o zapachach sprowadzanych z Francji. Gdy tylko Romuald wszedł, uniosła wzrok. „Dobrze, że jesteś”, powiedziała bez cienia uśmiechu. Zdjął marynarkę i usiadł na sofie naprzeciwko niej. „Mów. Myślę, że widziałam Aleksandrę.” Romuald parsknął śmiechem, ale nie było w nim wesołości. Marlena, ona jest pielęgniarką. Pielęgniarki nie jeżdżą limuzynami.
Więc może mi wyjaśnisz, skąd miałaby na to wszystko pieniądze? Nie wiem, może się pomyliłaś. Marlena przyglądała się mu uważnie. Nie sądzę. Była ubrana w rzeczy, których nie powstydziłaby się żadna kobieta na tym przyjęciu zaręczynowym, na które idziemy. Sprawiała wrażenie innej. Może to nie była ona. A może coś ukrywasz? Romuald spojrzał na nią ostro. O czym ty mówisz? O tym, że może twoja była nie jest tak pokonana, jak chciałbyś wierzyć. W jego głowie coś zadrżało, jakby ktoś zbyt mocno pociągnął strunę. Marlena nie była głupia. I jeśli Aleksandra naprawdę wróciła, to znaczyło, że coś się zmieniło. Coś, na co on nie miał kontroli. Aleksandra wyszła z kliniki, zrzucając z ramion ciężar wyczerpującego dyżuru. Jej ciało było zmęczone, ale umysł wciąż pracował na wysokich obrotach. W myślach wracała do tego, co było kiedyś, do wszystkiego, co przeżyła, co przetrwała. Rozwód z Romualdem wciąż był jak otwarta rana, nie dlatego, że go kochała, ale dlatego, że zostawił po sobie ślad, którego nie dało się tak łatwo wymazać. Upokorzenie, jakie jej zgotował, ta bezlitosna walka o mieszkanie, którą przegrała, bo nie miała środków ani siły, by walczyć. Miała prawo czuć gorycz, ale odmówiła sobie tego luksusu. Nie była już tamtą Aleksandrą. Dziś była kobietą, która podnosiła głowę wysoko. Samochód czekał na nią tuż przy wyjściu z kliniki. Elegancki, czarny, z kierowcą w nienagannym garniturze. W środku, na tylnym siedzeniu siedział Edward, mężczyzna, który pojawił się w jej życiu w najbardziej nieoczekiwanym momencie. To ona go uratowała, kiedy kilka miesięcy temu trafił na oddział z ciężkim atakiem astmy. Tamten wieczór, tamta krótka chwila, w której ich spojrzenia się spotkały, stała się początkiem czegoś, czego nigdy by się nie spodziewała. Edward uniósł kąciki ust w lekkim uśmiechu, kiedy tylko wsiadła do auta. Jak się czujesz? Zapytał ciepłym, spokojnym głosem. Zmęczona, ale to nic nowego, odpowiedziała, pozwalając sobie na odrobinę szczerości. To może poprawi ci humor. Podał jej niewielkie, elegancko zapakowane pudełko. Edward, westchnęła już wiedząc, co zaraz powie. Nie musisz dawać mi prezentów co tydzień. A ja lubię cię rozpieszczać, odparł, patrząc na nią intensywnie. Po prostu otwórz. Niechętnie, ale i z pewną dozą ciekawości rozwiązała kokardę i uchyliła wieczko. W środku leżał zegarek. Ale niezwykły. To był kolekcjonerski model, jeden z tych, które widywała kiedyś tylko na witrynach sklepów w drogich galeriach handlowych. Zamarła na chwilę, niepewna co powiedzieć.
To jest wyjątkowe. Tak jak ty, odpowiedział Edward, sięgając po jej dłoń. Chcę, żebyś czuła się wyjątkowa, bo jesteś. Nie był to tylko pusty gest. Edward nie był typem mężczyzny, który rzucał słowa na wiatr. Jego spojrzenie mówiło więcej niż jakiekolwiek deklaracje. Nie był jak Romuald. Nie traktował jej jak kogoś, kto musi się dostosować, kto powinien spełniać cudze oczekiwania. Patrzył na nią jak na równą sobie, jak na kobietę, którą szanował i podziwiał. Aleksandra uśmiechnęła się lekko, ale w głębi serca czuła coś więcej. Edward, czasem mam wrażenie, że to wszystko jest snem, powiedziała, obracając zegarek w dłoniach, że w końcu się obudzę i znów będę tam, gdzie byłam. Nie wrócisz tam, zapewnił ją stanowczo. Nigdy więcej. Zmrużył lekko oczy, jakby zastanawiał się nad czymś, co jeszcze chciał powiedzieć. Wiesz, to niepojęte, że kiedyś musiałaś odejść z niczym, że nie walczyłaś o połowę mieszkania, o to, co ci się należało. Aleksandra wzruszyła ramionami. Nie miałam siły, nie miałam pieniędzy na prawników, a poza tym nie chciałam żyć w cieniu jego łaski. Wolałam odejść z godnością. Edward kiwnął głową, ale w jego spojrzeniu pojawiła się iskra, której Aleksandra nie potrafiła rozszyfrować. Czasem sprawiedliwość przychodzi później, niż byśmy chcieli, powiedział powoli. Ale przychodzi. Aleksandra spojrzała na niego uważnie, czując, że za tymi słowami kryje się coś więcej. Co masz na myśli? Edward uśmiechnął się lekko, ale nic nie powiedział. Kilka dni później, kiedy siedzieli razem na tarasie jego apartamentu z kieliszkami wina w dłoniach, Edward wspomniał o pewnym wydarzeniu. Za tydzień jest przyjęcie zaręczynowe mojego przyjaciela Michała. Duże wydarzenie, mnóstwo ważnych ludzi. Chciałbym, żebyś poszła ze mną. Aleksandra uniosła brew. Nie wiem, czy pasuje do takich przyjęć. Jesteś kobietą, która może być tam, gdzie tylko chce. Podniósł jej dłoń do ust i pocałował delikatnie. Chcę, żebyś czuła się pewnie. To będzie wieczór, w którym nikt nie odważy się cię ocenić. Aleksandra spojrzała mu w oczy. Nie było wątpliwości, chciał ją tam mieć. I choć wciąż nie była przyzwyczajona do tego świata, nie chciała już się bać. Dobrze, zgodziła się w końcu. Pójdę. Edward sięgnął do kieszeni i wyjął czarną kartę płatniczą. W takim razie potrzebujesz czegoś wyjątkowego na tę okazję.
Aleksandra spojrzała na kartę i potem na niego. Edward, to za dużo. Nic nie jest za dużo, jeśli chodzi o ciebie. Jego spojrzenie było poważne. Nie była dla niego zwykłą towarzyszką. Była kimś więcej. Wzięła kartę, czując, jak w jej sercu budzi się nowa ekscytacja. Nie była już ofiarą. Nie była już Aleksandrą, która pozwalała innym decydować o sobie. I tym razem, jeśli los chciał ją skonfrontować z przeszłością, była gotowa. Wieczór zaręczyn Michała zgromadził w jednym miejscu śmietankę towarzyską. Ekskluzywna sala bankietowa lśniła blaskiem kryształowych żyrandoli, a kelnerzy w białych rękawiczkach krążyli między gośćmi, serwując drogie trunki. W powietrzu unosił się zapach luksusu. Drogie perfumy, kosztowne cygara, rozmowy pełne odniesień do sportowych samochodów, zegarków kolekcjonerskich i nowych możliwości inwestycyjnych. Aleksandra i Edward weszli razem, przyciągając spojrzenia. Ona w dopasowanej, eleganckiej sukni, której linia podkreślała jej sylwetkę z wyrafinowaną subtelnością. On w idealnie skrojonym garniturze, z niewymuszoną pewnością siebie, jakby był przyzwyczajony do bycia w centrum uwagi. Michał podszedł do nich, witając Edwarda uściskiem dłoni, a Aleksandrze składając grzeczny, acz szczery komplement. Dobrze cię widzieć, Edwardzie, a to musi być twoja wyjątkowa towarzyszka. Edward spojrzał na Aleksandrę z ciepłem w oczach. Tak, to kobieta, której zawdzięczam więcej, niż jestem w stanie wyrazić. Aleksandra uśmiechnęła się, ale w środku czuła lekkie napięcie. Może to była intuicja, a może po prostu świadomość, że na takim wydarzeniu nic nie pozostaje bez konsekwencji. Ledwo zdążyli się rozejrzeć, gdy Edward pochylił się lekko i szepnął jej do ucha. Michał właśnie powiedział mi, że Romuald też tu jest. Ostatnio robili razem jakieś interesy. Jesteś z tym okej? Aleksandra przez ułamek sekundy zastygła, ale potem powoli wypuściła powietrze. Tak. Jej głos był spokojny, choć w sercu czuła dziwny ucisk. Nie będę się chować. Edward patrzył na nią przez chwilę, jakby chciał się upewnić, że mówi szczerze. Skinął głową. Jeśli cokolwiek cię zaniepokoi, wychodzimy. Nic mnie nie zaniepokoi, odparła, unosząc podbródek. Mam dość życia w cieniu.
Gdy zaczęli się przemieszczać w stronę baru, usłyszała szepty. Niewiele, ale wystarczająco, by zrozumieć, że niektóre spojrzenia są pełne niedowierzania, bo przecież jeszcze niedawno Aleksandra była kimś zupełnie innym. I wtedy ją zauważyła. Marlena stała przy jednym z wysokich stolików, kieliszek szampana w dłoni, jej spojrzenie utkwione w Aleksandrze. Obok niej był Romuald. Tego spotkania nie dało się uniknąć. Romuald, który jeszcze chwilę temu rozmawiał z kimś przy barze, odwrócił głowę i zesztywniał. Aleksandra widziała moment, w którym ją rozpoznał. Oczy lekko mu się zwęziły, a na twarzy pojawił się wyraz niedowierzania. Ale to, co przyszło potem, było jeszcze ciekawsze. Jego wzrok powędrował na Edwarda i wtedy stało się jasne, że nie chodzi tylko o nią. Romuald drgnął. Więc to ty, powiedział powoli, skupiając spojrzenie na Edwardzie. Pamiętam cię. Edward uśmiechnął się lekko, ale w jego oczach nie było cienia sympatii. Wolałbym nie pamiętać. Marlena spojrzała niepewnie na męża. O czym on mówi? Romuald nadal wpatrywał się w Edwarda, jakby nie dowierzał, że ten sam człowiek, którego kiedyś uznał za bezwartościowego, teraz stał przed nim jako równy, a może nawet ktoś, kto go przewyższał. Byłeś u mnie w salonie. Romuald zmarszczył brwi. Myślałem, że nie masz pieniędzy na luksusowe samochody? Przerwał mu Edward, pochylając się lekko w jego stronę. Cóż, nie musiałem ich wtedy kupować. Romuald nie wiedział, co odpowiedzieć. Czuł, jak sytuacja wymyka się spod kontroli. Aleksandra opowiedziała mi wszystko, dodał Edward. O mieszkaniu, o rozwodzie, o tym, jak wykorzystałeś swoją przewagę, by zostawić ją z niczym. Marlena nagle wyprostowała się, nerwowo poprawiając włosy. To przeszłość, rzuciła ostro, jakby chciała uciąć temat. Nie do końca, odparł Edward, patrząc prosto na Romualda. Wiesz, co odkryłem? Twój proces rozwodowy był pełen nieprawidłowości. To mogłoby zostać ponownie rozpatrzone w sądzie. Aleksandra nie spodziewała się tego zwrotu. Spojrzała na Edwarda, a potem na Romualda. Widziała, jak jego dłoń zacisnęła się w pięść, jak lekki dreszcz przebiegł mu po ramieniu. Aleksandra nie chce twojego mieszkania. Edward cofnął się o krok, jego głos pozostał spokojny. Chce jedynie spokoju, a ja zamierzam jej to zapewnić.
Romuald miał coś powiedzieć, ale Marlena pociągnęła go za rękę. Nie róbmy sceny, syknęła cicho. Nie tutaj. I choć Romuald wyglądał, jakby chciał coś jeszcze dodać, pozwolił się odprowadzić. Gdy zniknęli w tłumie, Aleksandra poczuła, jak napięcie powoli się z niej ulatnia. Edward ścisnął jej dłoń. Wszystko w porządku? Tak. Spojrzała na niego z wdzięcznością. Więcej niż w porządku. Festa toczyła się dalej. Ludzie śmiali się, wznosili toasty, rozmawiali, ale dla Aleksandry i Edwarda ten wieczór miał inne znaczenie. Kilka dni później nadeszła wiadomość. Skandal w firmie Romualda wyszedł na jaw. Sprzedaż fałszywych aut, nielegalne transakcje, został wyrzucony z pracy. Stracił źródło dochodu, a wraz z nim poparcie ludzi, którzy dotąd go otaczali. Marlena nie czekała. Spakowała walizki i odeszła, zostawiając go samego w pustym mieszkaniu, które wkrótce musiał sprzedać, by spłacić długi. A Aleksandra patrzyła na dwie kreski na teście ciążowym. Gdy powiedziała Edwardowi, uśmiechnął się szeroko i objął ją mocno. Zasługujesz na wszystko, co najlepsze. I po raz pierwszy od bardzo dawna Aleksandra poczuła, że naprawdę jest wolna. Nie dlatego, że miała pieniądze, nie dlatego, że odniosła sukces, ale dlatego, że wiedziała, kim jest. I nigdy więcej nie pozwoli nikomu tego odebrać. Zasubskrybuj kanał, aby obejrzeć więcej takich historii.